Peace, ludziska, witam bardzo serdecznie, mówi Las Nygus, a to jest odbieranie nagród, <clears throat> jak co tydzień. Tym razem za Gold 2. I tym razem czekałem trochę z nagrywaniem tego filmu, dlatego że tak czułem, że właśnie od 19 nigdzie nie mogłem znaleźć tej informacji, ale z racji na to, jak się pojawiały toty, jakie drużyny, to tak czułem, że właśnie o 19 pojawi się pełna drużyna toty. No właśnie, przez 4 dni będą toty dostępne, więc elegancko. Oczywiście też nie liczę, że tutaj trafimy toty, wiadomo, że to jest szansa bardzo, bardzo mała. Pewnie mniejsza jak na ikonę, tak myślę. Ale wiadomo, że jak już ma wypaść toty, to lepiej, że to wypadł na przykład pomocnik albo napastnik niż obrońca, tak. Weźmy Division Rivals, odbierzmy paczki niewymienne. To akurat no w Rivalsach nic się nie zmieniło. Dla takich zawodników? Ej, to lepsze jakieś paczki dostałem. Bo za lepszą dywizję po prostu. Zaraz zobaczymy. Tak, bo druga, a nie trzecia. No widzicie, czyli warto te Rivalsy gdzieś tam sami pocisnąć. Okej. Mistrzostwa FUT. Gold 2. No i miejmy nadzieję, że player picki już działają dobrze. Podobno były z nim problemy. No kurde, chciałbym, żeby ten Neymarito wyleciał, ale nie nastawiajmy się. Może. Tak jest. No niestety nie tym razem. Nie tym razem. O, ten Holender wygląda dobrze. W sumie to jest Pellegrini, Roma. Pod przepałkę tak czy inaczej to pójdzie, nie? Ten fajny super zmiennika się wydaje, ale... <clears throat> Dobra, czekajcie momencik. Już jestem. Dobrze. I drugi player pick. Może tutaj. Może teraz. Nie. Nie, ale mi smutno. Kurde, Romero, no dobra, no Serie A, ale chociaż tego Madisona mogli dać, no cokolwiek. Jest, te player picki to jest lipa straszna. Gold 2, no wiadomo, no to nie jest Elita 3 na przykład, tak? Ale mimo wszystko, kurde, no. Gdzieś tam po cichu na tego Neymara liczyłem, ale jak widać niepotrzebnie. Czym się chcę do ligi weekendowej zarejestrować? No jutro najwyżej. Dobra. Aż się zawiesiłem srogo. I teraz paczki, paczki. Może z paczek coś fajnego wyleci. Może nie było Neymara tam, może będzie tu, nie na paczuszki dużo lepsze, dużo lepsze dzisiaj. Lecimy, lecimy. Nie owijamy wełnę, let's go. Otwieramy paczuszki. Dajcie znać, co wytrafiliście w komentarzach. Pierwsza paczka bez rewelacji. Od razu skipujemy, żeby szanować oczywiście wasz czas. Ale karty się przydadzą, bo SBC pewnie fajne są.
Więc karty jak najbardziej tak. O, tu nawet, a, ale Tarkowski spoko, 80 overalla, to jest mimo wszystko zwykła karta, ale nie ukrywam, że przydatna. Przydatna. Dobra, mega paczkę rzadkich kart dostałem? Za co? Ej, za co są te, za Golda 2 są takie paczki? Może być. No kurde, na pewno nie za Division Rivals, ty. A ja nie wiem, za co to było. Napiszcie w komentarzach, czy za Gold 2 są te paczki. Może być, bo dawno Golda 2 nie wbiłem. Już zapomniałem. Możliwe. Albo za Division Rivals może, ej. Nie wiem. Fu, panie, to się nie zapowiada na jakieś szaleństwo. Paczka niezmienna, ale dobrze, 3,80. Spoko. Otwórzmy jeszcze raz tą, bo to są najgorsze paczki. Znaczy, no, rzadkich elektrum to jest lipa, bo tam masz srebrnych jeszcze, nie? Zobaczymy. CONMEBOL. Ej, ale szkoda, że tak się robi taki walkout, bo tam jakby tam z tyłu wyglądało, jakby się walkout CONMEBOL robił. Czy coś poza tym? Deron, Fati. Jaka jest szansa, że trafimy w Recycle dwa razy z rzędu? No, jak widać duża. A szkoda trochę, bo bym sobie ich przepalił. Trudno. Uj. Już sklep padł. Co, lecimy? Rzadkich chyba, co? Najlepsze paczuszki przed nami. No z tych pięciu musi coś dać, no kurde. No musi, czad. Ludziska, musi dać. To wam powiem, że jest grubo, nie? No Casteles, niewymienna paczka jeszcze, okej. Ale dobra, ale dużo złotych, spoko. CONMEBOL to wiadomo, szybko Quixel. Ale dobrze, overale spoko są, mimo wszystko. Dobra. Żadnego walkoutu. Co to będzie? O ja, o ja. O, chyba drop został skręcony i to srogo. Bo przez to, że wyszła. O, to wymienna paczka była. Przez to, że wyszła chyba cała drużyna Toty, to teraz trochę lipa jest. Takie mam wrażenie. Jeszcze trzy paczki na coś fajnego. CONMEBOL sypie. Jest, to powinna fioletowa flara być, a nie. No dobra, nie no, spoko, chociaż tyle, że dużo tych kart pod SBC, no to jakaś jest. Aż nie mogę wysłowić. Jest jakaś nadzieja, nie? Dobra. No i dwie, no z tych musi coś dać. To są paczki za 100K chyba, o ile pamiętam. 50 albo 100K, nie? Może 50 to jest.
To nieźle, czat. Pawle... Nie, to będzie za ten... Wymienne są, czyli za Gold 2. Ale jeśli chodzi o zawartość, to wam powiem, że no, trochę słabo. No ostatnia paczka, no to chociaż walkout jakiś byśmy poprosili. No, boardy. Ale to nie zmienia faktu, jaka... Nie, nie Sommer. Zakaria. O. Nie zmienia faktu, że tak czy inaczej jest lipa straszna. Nie? Nic nie dało. Nic nie dało konkretnie. Ezil. No Ezil już w tym klubie nie jest, moje państwo. No niestety, tyle na dzisiaj. Widzimy się za tydzień. Niestety tym razem nie dało tak byśmy chcieli. Zobaczymy. Jeżeli coś ewentualnie wpadnie w SBC, coś ciekawego, to oczywiście zawsze wstawię zdjęcie na kanał, żebyście widzieli. A tymczasem do zobaczyska. Trzymajcie się i hej.